Szybciej, Roda, szybciej! Chciałbyś się od tego uwolnić?
Marzę o tym.
Podobno mamy się pobrać. Zależy ci?
<clears throat> Jesteśmy dziś tutaj, by pożegnać świętej pamięci Jonathana Lautnera, który...
Dla niego ruchy szybkie są wolnymi. Wszystko, co robi, ma pod kontrolą. Wyłączny spokój.
Watch it go, watch it go. We stay the same.
Wracasz tutaj i wypełniasz swój obowiązek.
Dziewczyno, nie mieszaj mu w głowie.
Watch it go.
Nic nie jest dobrze. Nie mam nic. Nie mam brata, nie mam ciebie. Nic mieć mógł nie będę.
And I don't know how it can change. And I don't know
Ja, Roda van Lautner, biorę sobie ciebie za żonę i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
all we know, the hurricane.